Witam Was po raz kolejny w mojej winniczce. Dzisiaj jesteśmy w mojej szklarni, mini szklarni. Szklarnia widać tutaj jest zbudowana ze starych okien. Jest troszkę, są troszkę podniesione do góry, na dole folia i ze stempli, tak jak widać, ponad osiem metrów długości, cztery metry szerokości. Tutaj okna uchylane na lato. Tu kolejne okna uchylane na lato, gdzie te siatki wiszą. Te siatki zabezpieczają przed ptakami, żeby nie wlatywały do środka. Upodobały sobie szklarnię i suchą ziemię. W tej ziemi się tarzają, później owoce są okurzone ziemią. I tu wejście do szklarni. Z tej strony też uchylne okna. Także przewiew jest wzdłuż szklarni całkiem niezły. Dzisiaj odkryjemy zakopczykowane, przykryte krzewy. Te młode były właśnie zabezpieczone przed mrozami. I oczyszczę druty z tasiemek, do których, którymi były przypięte krzewy w ubiegłym roku. Podstawowe narzędzia. Tutaj widzimy grabki, szpadel. Najpierw delikatnie wyjmiemy krzewy spod ziemi. Tutaj dla ułatwienia przesypywania były powiązane pary. O, w ten sposób. Krzewy, jak widać, były ostro cięte. O, i tu będą przywiązywane do drutu. Teraz grabki. Może najpierw szpadlem troszeczkę na te wolne miejsca. I teraz grabkami rozprowadzę tą ziemię. Tu jeszcze jakieś mamy liście stare. I kolejny krzew tutaj w rogu. Mam odkryty. Może samymi grabkami. Widać, że tutaj przy folii jest wilgoć w tunelu, to nie zaszkodzi.
Resztę ziemi tu na środku uzupełnimy z drugiego szpaleru. A ja będę się przesuwał w tym kierunku. Tu popatrzcie, już ten rząd jest ładnie odkryty, wygrabany. Tak to wygląda po zimie. I tu, gdzie był dół, z którego brałem ziemię, już też jest wyrównany. Kolejny rząd. Tamtej części jeszcze nie będę odkrywał, bo tutaj zimują sadzonki. Także jeszcze poczekają. Ale tu widzę, widzimy już prawie koniec. Jeszcze tutaj troszkę. Zaraz dokończę te krzewy i pokażę Wam wiązanie do drutów nośnych. Skończyłem pracę w tych dwóch rzędach, one już są odsłonięte. Zanim jeszcze będziemy wiązać krzewy do drutów, oczyszczę te druty z ubiegłorocznych tasiemek. O, tutaj widać te tasiemki pozostały. O, no, najlepszy nożyk do tego, ale nie mam pod ręką, nie ma tego dużo. Oczyścimy dla estetyki. Gdzie niegdzie jest drucik jakiś wisi sobie, to już zostawimy, możemy wykorzystać go do podwiązania. A z tych tasiemek już starych skorzystać nie możemy, bo są zszyte zszywaczem i do niczego się nie nadają. A tu jeszcze kilka. Teraz pokażę Wam, jak podwiązuję krzewy do drutów. W ubiegłym roku zakupiłem takie sprytne urządzenie. To jest zszywacz ogrodowy. No, tak wygląda. Zszywacz ma w sobie taśmę i zszywki. I teraz Ten krzew będzie przypięty do dolnego drutu. Widzimy tutaj ten drut. Krzewy bardzo mocno rosną w tunelu, w związku z tym przypinam na najniższym drucie, żeby miały później miejsce do wzrostu. Tu myślę, że na tym krzewie będzie dobrze to widoczne. Przykładamy do drutu zszywacz i zszywamy. I tak, może tak też to pokażę. To kawałek. I tu dalsze wiązanie. Pokażę, jak to działa. Może teraz będzie lepiej widać. O, i zaciskamy i już jest przywiązany. Zszywacz naciąga taśmę i w kolejnym miejscu. O, nie, nie złapała zszywka. Uzupełniłem zszywki i już powiązałem prawie wszystkie krzewy. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. W środkowym rzędzie krzewy są na zmianę prowadzone przy dolnym drucie i przy górnym drucie. Zrobione jest piętro z racji tego, że tutaj posadzone są gęściej i żeby sobie nie przeszkadzały, to latorośla później są wypuszczane z wyższego piętra. O, tutaj widać, tu mamy na dole, kolejne na górze. Tu akurat mi się składa tak, że ten jest dalej na górze, bo widać jest okazały krzew. A w tym rzędzie są co metr sadzone, także tutaj sobie nie przeszkadzają. I widać, wszystkie krzewy są przypięte do dolnego drutu. Każdy tutaj ładnie przywiązany. I to tyle w tym momencie pracy przy krzewach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.